Witajcie, moi drodzy, z tej strony Susek, to oczywiście World of Tanks i jak możecie zauważyć, kolega się pyta, ile procent szans na zwycięstwo. Odpowiada mu 70. Niewiedza to błogosławieństwo. Tak jest, moi drodzy. W tej bitwie chciałem wam pokazać pojazd T-34-1. Pojazd chiński, średni, tieru 7. I czytanie. Bardzo spoko. Mamy tutaj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, nie? Tak będzie. A oni mają jedno więcej, wiadomo. Siódemek. Mapka jest spoko, rzeka Perłowa, od kiedy środek stał się bardziej dostępny do grania. Zresztą ja zawsze byłem zdania, że im więcej takich grywalnych miejsc na mapie, tym lepiej, bo bądźmy szczerzy, są mapy jak Święta Dolina czy inne, w których jesteśmy obudowani zewsząd górami. Mapa jest niby, nie wiem, czy jeszcze pamiętacie tą mapę chińską, jakąś kurde smoczą grań. Ta mapa była niby 1000 na 1000, ale rzeczywiście mogliśmy w jakichś 40% mapy jeździć. No dobra, spotykam Isa, cieszę się niezmiernie. Czemu się cieszę niezmiernie? Bo właśnie się mu to stało, takie kuku. Bitwa zaczęła się od tego, że na Isie zrobiłem 900 damage'a, mam fraga i tak, o kurczę, fajnie. Przede wszystkim wynikało to z faktu, że on nie trafił i mogłem to zrobić. Ja szczerze mogę wam tu polecić jazdę tak ogólnie w te rejony, tak. Jak nie tu, to tam niżej. Człowiek się znajdzie, jak wie, co tu należy robić, to się odnajdzie. Nie ma problemu. Co wam mogę powiedzieć o T-34-1? Powiem tak. Bardzo mi się ciężko nim grało, zanim zrozumiałem, że ten pojazd skupia jakieś 3 sekundy jego działo i ma celność 0,42. Ja nim grałem tak troszeczkę za bardzo na hajla bajla, bo ten pojazd, zobaczcie, to, że to weszło jest przypadkiem, nie powinno to wejść, to jest pojazd chiński. W Chińczykach strzelanie w ruchu AAA, no ale wiecie, no i też oczywiście, jak widać, nie obniża. Życie jest okrutne. Czyli to nie ramujcie tygrysa.
Było słuszne. Tutaj Tygrys P fajnie, że się obrócił na Cheeto. Wspaniale, ja to wykorzystam. Pewnie Cheeto zginie śmiercią w dość szybkim odstępie czasowym. W dupeczkę. T29. Powinienem inaczej zagrać, a nie, nie miało to znaczenia. Ogarnięte tu się nagle okazuje, tak? Ogarnęliśmy środek, czyli fajnie, fajnie. Już jest 1902 fragi. Szkoda jednego fraga, no ale życie. Tutaj po T29 nawet nie jadę. Może to się nawet okazać głupotą z perspektywy późniejszej, bo prawdopodobnie byłby to mój pojazd, no ale wiecie jak jest. No i fajnie, 8-4. Wydaje się, że wszystko ogarnięte. I za chwileczkę zobaczcie, jak to skupia powoli. Boże. Wydawało się, że pocisk poleciał spoko, ale nie zadałem mu niestety obrażeń. No i teraz jest niestety coś, przez co ta bitwa nabierze epickości, bo chyba nie nadmieniłem, że to jest moja druga najlepsza bitwa w tej grze, a myślę, że najlepsza pod względem tego, jak mi się trzęsły ręce, bo dawno nie miałem takich emocji i takiej perspektywy, że ja mogę sam wygrać bitwę, bo tak się czułem w tym momencie, że niezwyciężony jestem naprawdę. I w tym momencie co się dzieje? Widzę, jaki mam team, tak? Dwóch żółtych. Ten AMX M4 mnie trochę zawiódł, bo nie powinien tak zagrać. Tygrys P i M4 to są niestety no głupki. O ile Tygrys P, ok, jest świeżynką, bardzo słabą, bo mieć 44% to znaczy się jest mega słabym. Ale ten 17 kabitew, no bot okrutny i w dodatku w plutonie z artyleriami. I tak naprawdę no żenada. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, mam nadzieję, że nie, że napisałem, że jeżeli pojadą, to zginą. Oczywiście tako rzecze Suskotrusta i wiadomo, że tak się stanie prędzej czy później. Dlatego ja stwierdziłem, że nie będę jechać z tym beznadziejnym lemmingiem pod dwa TDki, którym jednym jest ogarnięty w miarę jak Panter, drugim sus pieprznięciem, bo to nie ma najmniejszego sensu. Muszę po prostu pojechać bronić bazy, bo jak nie ja, to kto? I z 8-4 zrobiło się 8-8. Tigr P się osrał, naprawdę się osrał. Nie wie w ogóle, jak się nazywa w tym momencie. I on chyba się zaraz zacznie cofać. M4 idiota żółty, no nie mam pojęcia, jak on to mógł, jak mógł to nie przewidzieć. 13 kabitew, no ja mam niby 1000 więcej, a takie rzeczy przewiduję już od dobrych 5-6 kabitew, bez problemu.
Smutne, ale prawdziwe. Tutaj się zaczyna pewien problem, bo zresztą jak widzicie, Panther obekiem mnie strzelił. Wtedy to nie wiedziałem, no nieważne. Strzelił mnie obekiem, ale to co ważne to było to, że ja musiałem przyjąć hita. Skończyłem KW85. Tutaj wjeżdżam na Panterę, w ogóle mnie nie trafił. Niepotrzebnie się cofałem. Teraz z perspektywy niepotrzebnie mogłem się schować. A i tak mnie olał, dobra, mniejsza. Isek sobie jedzie, chyba go skończę, nie będę chciał wjeżdżać pod niego bez sensu. Dokładnie. Bishop tam zrobił robotę, pokończył ich. Tutaj ten Is po raz kolejny się przydał w miarę sensowny sposób. No i jedziemy dalej. W tym momencie dostałem hita od Jak Pantery. Też warto nadmienić, jak to nie masz żarówki. Mam przecież typa 5-9 z piątym perkiem się zaczynającym robić. No byłem tak inteligentny, że nie mam tutaj załogi z typa. To by znacznie ułatwiło grę. No ale życie. I no cóż, niestety mam połowę HP w tym momencie. Mogę przyjąć hita jeszcze tylko od Jak Pantery. I no nie jest najlepiej, może w ten sposób się wyrażę. Czemu nie jest najlepiej? Bo żarówka by dużo ułatwiła, a co do załogi z typa, to ona się stanie załogą na tą docelowo 113, 121. O. Stanie się oczywiście tą załogą, tylko o, tutaj Bishop mnie poluje, całe szczęście bez obrażeń, nie ma to splesza. To się stanie, ale w przyszłości, jeżeli będę mieć przynajmniej 8 tier. No i cóż, tutaj Bishop łupie niemiłosiernie i jedziemy. Złapałem od Jak Pantery, no i od razu się dowiedziałem, że całe szczęście chyba ma nietopową lufę, więc wytrzymam dwa hity od niego. On niestety, ale IS-2 nie wytrzymał naporu i już nie jest zbyt różowo, bo mamy czerwonego tygrysa P, dwie artylerie, które do tym momencie nie zrobiły nawet pół damage'u. Dostałem hita od E25. No i co teraz? No i tragedia, bo z jednej strony mam twardą wieżę, na którą mogę coś przyjąć. Z drugiej E25 bije APCR-em. Na szczęście jest czerwony i nie chcę się za bardzo cofnąć, więc wykorzystałem ten fakt. Arta ma tu na mnie raczej przyzwoity przestrzał. Jak Panther na szczęście nie trafia. Magiczna rzecz się stała. Trafiłem kolesia z damage'em w gąskę. Chyba to nie zauważyłem w ogóle. Bo się czaję, czaję, czaję. I tutaj się odbiłem. Czyli mój błąd. To ja wtedy nie byłem świadomy tego, że postawiłem go na traka. Naprawdę, nie wiedziałem.
Koleś nie trafił, więc tak czy siak wyszło na moje. 5 fragów, powoli powiedzmy, że jest to kierowane. Tam zobaczcie, KW3, 7, 400 HP, Tigr P, WC, Black Speed, pomocy! Ziomeczek ma 1100 i on powinien zjeść KW3 na śniadanie. Jakbym ja był w tym Tygrysie P, to bym po prostu go rozjechał. Przyjąłbym hita z godnością od Su-152 i bym zabił KW3. W tym momencie, o, hello, achio, Bishop strzela mnie za 0 i mi uciekł. Było teraz też zresztą pokazane, w jaki sposób działo, jeśli chodzi o takie clutch situation. W momencie, kiedy musimy strzelić z dupy, to oczywiście się nie udaje. Ja tutaj się będę mocno czaił. Zobaczcie, Tiger P już jest mocno otłuczony, nic nie oddaje. Jest suka, fart życia, zostało mi 17 HP. Przycelowuję, przycelowuję, bo mam lepszy reload. Myślałem, że mam lepszy reload. Nie miałem lepszego reloadu. Ziomek się odbił. Ja mogłem skończyć tego KW w zasadzie wcześniej już w sensowniejszy sposób, ale no pech. Zostało mi 17 HP. To nie jest bitwa, w której jestem mega super. Po prostu miałem dużo też szczęścia. Ale i pecha w pewnych momentach, tak? Odbiłem od Bishopa za 0, ale był moment, gdzie powinienem go trafić. No tak, bitwa sprawiedliwa pod względem szczęścia, ale jednak na moją korzyść. Jedziemy dalej. No co tu teraz trzeba? W tym momencie nie liczą się już czyste umiejętności, takie jak strzelanie, tak? W tym momencie włącza się coś, co zdecydowana większość graczy nie używa w trakcie gry, czyli mózg. Zastanowić się, co zrobić, tak? No prosta rzecz, no. Gdybym... Co zrobi ten gracz? No ja od razu bym się obrócił w drugą stronę tą suką i wyczekiwał mnie z dupy strony, a ja go po prostu stwierdziłem, no co, muszę go objechać, bo KW3 zaraz się tu dotoczy i będzie po mnie. Muszę grać na czas, chociaż myślałem najpierw, że Bishop tu wjedzie. Jak widać, Su, no tak się złożyło, że no miałem fart. Wróg zabił Su, mega fart. Bishop strzelił mnie za 2. Nie miał topowej lufy. Mega fart. Nie byłem wtedy świadom, że to KW3 zabił. Myślałem, że to artyleria zrobiła. No ale mądrze się schowałem. No co zrobić? Pech ich. Mój fart. Typowy jest scenariusz na udaną bitwę taką, no wiecie, że ło, miód, cud i orzeszki, bo to naprawdę niezła bitwa. No i szkoda, że go zabił. Arta jednak go nie zabiła.
No, ale fakt jest faktem, że artyleria praktycznie nie powinna w tym momencie strzelać, bo równie dobrze ja mogłem po prostu od niej zginąć, no. I oto byłem złym, ale zresztą myślałem, że artyleria go... Nieważne. I teraz zacznie się moje hejty na tą artę, że nic nie robią, że prawie mnie zabiły. Mam 15 HP, to jest masakra. Ile szczęścia miałem. I zaraz zacznę ich wyzywać, żeby się w końcu przydali i pojechali mi wyświetlić KW3. Nie wiem, jeżeli KW3 jest nie złym graczem, jedyna szansa na to, żeby go ogarnąć, to to, że muszą mi go wyświetlić najpierw. Naprawdę, inaczej nie ma opcji, żeby to wypaliło. Ja sobie znalazłem tutaj taką fajną półeczkę, na której w zasadzie jestem w stanie widzieć dużą część mapy. W tym momencie to było takie rozstawianie ala na bitwach drużynowych. Słuchaj, jedno, tak jeszcze na stare 7 na 42. Słuchaj, tę jedynko, jedną chcę tutaj, drugą chcę tutaj, zginiesz marnie, ale przydasz się. No i tak to wymyśliłem. W tym momencie wiem, że KW3 chyba dalej tam stał i celował wtedy we mnie, ale tutaj widzę, o super, Crusader SP zaświecił go, fajnie. Ja się przygotowuję i szukam przestrzału, szukam, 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 jest! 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 Poświęcenie dla zwycięstwa, mniej więcej w taki sposób to wyglądało. Super, że mimo wszystko udało się tego Crusadera zhejcić na tyle, żeby pojechał. No i wyszła mi naprawdę niezła bitwa. 7 fragów. Okazuje się, że mogło być 8, 9, 10 nawet. Gdyby człowiek miał więcej szczęścia, no jak zawsze jest tak, nigdy mi nie sprzyja, ale no mniejsza. Nie była tu najlepsza załoga. Okazuje się, że też nie było to najlepiej zagrane, jak mogło być zagrane, ale na szczęście tym razem szczęście było po mojej stronie. Masło maślane, ale szczęście sprzyja lodożercom. Tym razem ja nim byłem. Mam nadzieję, że Wam się ta bitwa i jej komentarz podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie, aby ocenić i skomentować filmik. To zawsze pomaga, motywuje. Ja to dodaję na końcu, nikt <laughs> nigdy nie dotrwa do końca. Anyway, życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się.